Siemaneczko, siemaneczko, witam was, Days Gone i dalej kontynuujemy przygodę razem z Deaconem. <clears throat> Czekajcie, bo coś tu widzę. Rumianek. Aj.
Tu Radio Wolne Oregon. Prawda was wyzwoli. Zastanawiałem się, od czego wszystko się zaczęło. Korzenie sięgają daleko, aż II wojny światowej. W 1947 federalni przegłosowali, jak to leciało, ustawę o bezpieczeństwie narodowym. Na jej mocy federalni zyskali prawo przejmowania naszych dróg, torów kolejowych i stacji radiowych. Wszystkiego, co sobie tylko zażyczyli. I to bez nakazu. Dzisiaj federalnych już nie ma, ale jesteśmy my i niesiemy światu światło prawdy. Prawdę mówiąc, spodziewałem się tego. Lata temu mieliśmy zdjęcia obozów śmierci Niro, żeby nas więzić, obywateli Ameryki. Nikt mi nie wierzył. Nie doszłoby do tego, gdyby odezwało się nas więcej. Powiem wam jedno. To już się nie powtórzy. Tu Mark Copeland z Radia Wolny Oregon. Nie wierzcie kłamstwu.
No, co do jednego się nie mylisz, Cope. Te wszystkie obozy uchodźców Niro faktycznie okazały się obozami śmierci, ale innymi niż można było się spodziewać.
A tu co? A, to mam max.
Patrol renegatów. Cholera.
Aj, dostałem.
Ale trafiłem na gościa. Jeszcze mnie zranił. Dobra.
Muszę się przyjrzeć dokładniej.
O.
Dobra, co my tu mamy? Ha, wciąż sobie radzę. Dobra, rozejrzyjmy się. Co my tu mamy? Ha, teraz jesteś mój. No tak, banda gwałcicieli, złodziei i morderców. Co wy tutaj robicie? Szukacie kolejnego łatwego celu?
Kto tam jest?
Dobra.
Jacyś ludzie!
O kurde.
Się. Szlak. Muszę
Co tam?
Co jest? Ktoś wpadł w kłopoty?
Co?
Dobra.
Trzeba się cofnąć.
Słyszeliście? Wycofać się!
Podoba ci się?
Uwaga na cios! To tak,
O kurde.
Tu się nie
Noż kurde.
Hej, Włóczęgo! Wyłaź! Poddaj się! Mamy jedzenie, wodę.
Ruchy, odwrót, odwrót, odwrót.
Dobra, dostała.
Co ty do diabła robisz?
Dobra.
Już się robi. Chwilkę. Zginiesz tutaj, ale wiem, gdzie znajdziesz bezpieczny obóz.
Obóz? Jaki obóz? Pokaż mi! Gdzie?
Peaceful Lake. Mark Copeland. Tam jest bezpiecznie.
Już było po mnie. Dziękuję. Dzięki wielkie. Myślałem, że to koniec. Dziękuję. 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 Dziękuję.
Powiedz, że to był Deacon. Deacon St. John. Trzymaj się z dala od głównych dróg.
Zobaczmy, co tutaj jest. Apteczka.
Mam od groma apteczek. I z góreczki. Dobra. Nie mówcie, że w nocy. Nie.
Co jest, kurwa? Jezu.
Znowu tam pojechałeś, tak? Chociaż ci zabroniłem.
Słuchaj! Możesz ze mnie zejść? Ja tylko poluję na świrusy, Boozer, rozumiesz? Trofea to jedyny powód, dla którego tam jeżdżę.
Wow.
Kurwa, kąsacze, cholera!
To psy też się zmieniły? O kurde.
A to skurwiel!
Wow, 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 czekaj, czekaj! Chyba zwalniają. Ta, zatrzymują się.
A, mam podjechać, czy co? Ta. Wow!
O to skurwiel.
Nie odpuszczę wam.
Dick! Dick, co się dzieje?
Kurwa mać.
Co się stało? Wszystko okej?
Nie, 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 nic mi nie jest. To były takie strzały ostrzegawcze. No bo gdyby chcieli mnie trafić, pewnie już bym nie żył.
Dick, pamiętasz, jak ci mówiłem, że życie ci zbrzydło?
Tak, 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 dam radę. Bez odbioru.
No nieźle, nieźle.
Usypiacz nie działa! Pewnie, że działa. Inaczej ten mały skurwiel już by ci łeb urwał. Szybciej, pani doktor, szybciej! No kurwa mać! Uspokój się! Uwaga! Daj mi chwilę. Co ty robisz? Pakuj to zjeżdżamy! Kurwa, no już, już! Przerwać misję! Przerwać! Ładuj się, ładuj! Zjeżdżamy!
A, horda.
O Jezu, to cała horda. No proszę, coście tu zostawili, gnoje.
Teraz trzeba poczekać, żeby ta horda... A, ta... <laughs> No, z całą hordą się nie będę bił.
W końcu, Jezu.
Okej. Nie wiesz, gdzie jestem, nie? A, widział mnie. A, żeż ty. Dobra. O Jezus, jak ja nie lubię, jak któryś od tyłu atakuje. Okej. Co to zostawili?
Okej, to jakieś radio.
O kurde, się wystraszyłem.
Ty kurwa, wracaj tu z tym! Ty mały gnojku, to moje!
<laughs> Ukradł mi. Mały gnojek.
Kurde, co oni to w ogóle robią?
Wyglądało, jakby próbowali wiązać świrusy. Kurwa, nie wiem, jak to opisać. Jedną z traszek wzięli w pętlę i chyba umieścili na niej urządzenie tropiące czy coś.
Co? Wiązać? Co to znaczy?
No wiesz, wiązać, jakby chcieli z nich pobrać próbki czy coś, jak ci goście z programów o dzikich zwierzętach. Nieźle popierdolone. Przegoniła ich grupa rojaków. Spieprzali w podskokach, ale zostawili coś. Radio.
Zaraz. Nie myślisz chyba, że Sara...
Nie, nie, nie. Ja sam nie wiem. Ja tylko... On żyje, Boozer. On żyje. O'Brien, jeden z tych z Nero. Spróbuję go namierzyć, jeśli to możliwe. Chcę tylko uzyskać odpowiedzi.
Cholera. No dobra. Słuchaj, niedługo znów będę mógł jeździć. Pomogę ci, Dick. Jeśli on żyje, znajdziemy drania.
A żebyś wiedział. Zajrzę do ciebie później, bez odbioru. Okej, O'Brien. Gdzie do cholery jesteś?
O Boże.
Hej.
Hej.
Trochę się zgubiłem, może mogłabyś mi pomóc?
Przepraszam, zgubiłeś się?
Tak, w zasadzie szukam Old Belknap Road, ale nie widzę tutaj zbyt wielu znaków.
Daj spokój, chyba sobie żartujesz.
Nie.
Co? O co chodzi? Co? A, <laughs> no cudownie. Po prostu idealnie. To cudownie. W opór cudownie.
To co z tymi wskazówkami?
Co? Przykro mi, nie wiem, gdzie jest Belnok, Belnak, Belni, Belnap, no właśnie.
Belknap?
Nie mam pojęcia, gdzie to jest, naprawdę ci nie pomogę, przykro mi.
Znaczy się nie.
Nie.
Okej, dobra. Wielkie dzięki.
Hej! Jasne.
Możecie podwieźć.
Tak, poproszę. Miło, że w końcu zaproponowałeś. Jestem Sara.
A ja Deacon.
O, przepraszam, ufejdałam cię. <clears throat> Nie wiem, co ja... To ustrojstwo...
W sumie to żadna filozofia.
Po prostu...
Przerzuć nogę, tak.
Okej. O, tutaj... O! Wow. <laughs> Dobra. <clears throat> Gotowa. Hej! <laughs> Hej!
Trzymaj się.
<laughs>
Bardzo ci dziękuję!
Do usług.
Tu nie ma zasięgu i nie działa sieć.
Przecież siedzę, a niedaleko stąd jest bar Szalonego Uliego i tam mają.
Sieć! W sensie internet.
Wiem, wiem.
No tak, jasne. Także...
To co taka fajna dziewczyna robi w takim miejscu?
<laughs> A wiesz, ciągle zadaję sobie to pytanie. Prowadzę badania, znaczy obserwuję.
Dzięki. Nie miałem pojęcia, czym są badania.
No tak, badam rośliny.
Badasz rośliny?
No. Hej, hej, uważaj!
Szlak, trzymaj się!
Czubki!
O mój Boże!
Nic ci nie jest?
Nie, tylko... Jezu, ale było blisko.
Hej, na pewno wszystko gra?
Tak, nic mi nie jest, tylko... O Boże. Hej, hej. Mam zasięg w telefonie. Cześć. Wszystko gra, tylko... Ten samochód, co dostałam od ciebie, to jebany rzęch. Potrzebuję lawety. Jestem na... Nie wiem, jakiejś... Nie wiem, gdzie jestem.
Droga 42.
Droga 42? Tak, jakąś milę dalej. To widzimy się, jak przyjedziesz.
Zabiorę cię z powrotem do auta. Możemy poczekać na lawetę.
Sama nie wiem.
No dobra, jestem pewien, że kiedy ci chłopcy wrócą, to chętnie cię podwiozą, więc...
Okej, niech będzie. Dobra, tylko... Daj mi chwilkę.
Zaraz tu będą, więc...
Dobra, dobra, chrzanić to, jedziemy. Tylko tym razem ostrożnie, dobrze? <laughs>
Okej.
Wcale się nie zgubiłeś, prawda?
<clears throat>
Zależy, kogo spytasz. Moja ex powiedziałaby, że pogubiłem się lata temu.
Ale te okolice znasz całkiem nieźle.
Czyli nie pochodzisz stąd?
Nie, jestem z Seattle. Firma, dla której pracuję, po prostu otworzyła tutaj laboratorium. Dlatego przyjechałam na to pustkowie.
Badać rośliny?
Zgadza się. No tak, już ci mówiłam. No więc tak, moja firma pracuje dla klienta z branży bioinżynieryjnej i część z tych roślin, które badam, jest dosyć rzadka i tak się składa, że rosną właśnie w tej okolicy.
To chyba najlepsza rzecz, jaką w życiu słyszałem.
Aha.
No kurde, a to co?
Klit! Mamy towarzystwo!
Okej. Jak ja mam się tu <laughs> bronić?
Mhm.
Co my tutaj mamy, chłopaki?
Tak myślałem.
Jakiegoś twardziela, ta?
Tak! Tak, jeszcze raz! Dzieło sztuki pięknie, jeszcze raz, dawaj, dawaj!
No i jak tam, motorowcu? Teraz nie jesteś taki twardy, co?
Wal go!
A ty nic nie łapiesz, co nie, motorowcu?
Cały dzień tak mogę. Tak. Tak!
Pożałuję tego. Damy mu wycisk. Podoba ci się to? A może to?
Dawaj! A nic to ja odpadam!
Czekaj, czekaj! Chwila, chwila, stój, stój! Spierdalamy! Jazda!
O Jezu. O mój Boże. O nie, nie. O mój Boże.
Hej!
Strasznie mi przykro.
Nie, nie, nie.
Sama nie wiem. Tylko zajrzałam do twojej torby, no i zobaczyłam to.
Nie, w porządku. Oh.
Mój Boże, mogłam kogoś zabić.
A wiesz?
O cholera.
Tak, ale najpierw musisz w nich przynajmniej wycelować.
Nigdy wcześniej czegoś takiego nie robiłam.
Hej, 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 w porządku. Już sobie poszli, poszli.
Zobaczyłam to w twojej torbie i po prostu chciałam zadzwonić na policję, ale nie było żadnych kresek, nie miałam zasięgu.
Dobrze zrobiłaś. Wiesz, co teraz zrobimy? Wiesz, co zrobimy? Poczekam tu spokojnie, aż przyjedzie twój facet.
Okej.
Dziękuję.
Serio, nigdy wcześniej tego nie robiłam.
A dałem się nabrać.
Serio?
<laughs> Hmm?
Tucker. Obóz Hot Springs. Jesteście tam? Potrzebuję więcej informacji w sprawie tej ocalałej z Marion Forks.
Powiedziałam ci wszystko, co wiem. Młoda kobieta. Czekaj. Larsen wspominał coś o Hungry Jim's, starej naleśnikarni przy
O. Ej.
Biegaj tak dalej.
Co?
Dobranoc.
No. Noż kurde. No ja cię kręcę, się uwziął na mnie.
Ostrzelać go! Wycofuję się!
Powiedziałam ci wszystko, co wiem. Młoda kobieta. Czekaj. Larsen wspominał coś o Hungry Jim's, starej naleśnikarni przy wschodnim moście.
Drwal, Wielka Góra Naleśników. No, kojarzę miejscówkę. Dobra, to zacznę tam.
W porządku. I pamiętaj, sprowadź ją tu. Parę dni temu przyjeżdżała tędy grupa włóczęgów, sprzedali nam kilka gnatów. Może coś z tego ci się przyda.
Będę o tym pamiętać, bez odbioru. To się przyda w jakimś obozie.
No, wszystko tam posprzedaję w tym... Tego typka. Dobra, teraz jakieś... Dobra. To widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się. Na razie.